Przed nami bardzo prosty układ równań liniowych z dwiema niewiadomymi. Ten układ jest zapisany w takiej typowej, uporządkowanej postaci. Po lewej stronie mamy kolumnę x-ową, obok kolumnę y-ową, a na prawo od znaku równości mamy kolumnę wyrazów wolnych. Przedstawię dwie metody rozwiązania tego układu, a na koniec jeszcze ilustrację geometryczną. Rozpocznę od metody przeciwnych współczynników, która, jak sama nazwa wskazuje, wymaga, aby współczynniki przy wybranej zmiennej były liczbami przeciwnymi. Możemy to uzyskać na kilka różnych sposobów, choćby mnożąc stronami drugie równanie przez 3. Wówczas dostaniemy przeciwne współczynniki przy y. Myślę, że jednak nieco prościej będzie zmienić znaki wszystkim współczynnikom w tym drugim równaniu, czyli mówiąc inaczej, pomnóżmy obie strony tego drugiego równania przez minus 1. To nam daje taki układ równań, no i mamy przeciwne współczynniki przy x. Warto tutaj podkreślić, że dojście do tej żądanej postaci z przeciwnymi współczynnikami jest możliwe dzięki pomnożeniu wybranego równania przez niezerową liczbę. Mnożymy obie strony. To teraz jak dodamy te dwa równania do siebie, to stanie się coś ciekawego, mianowicie x ulegają redukcji, no i właśnie o to chodziło. Po lewej stronie dostaniemy 4y, a po prawej stronie dostaniemy 14. Po podzieleniu obu stron tego ostatniego równania przez 4 dostaniemy y równy 3,5. Połowa rozwiązania już jest znana. Aby zakończyć zadanie, musimy jeszcze wyznaczyć x. Myślę, że najlepiej będzie skorzystać z tego równania. Mamy tutaj 2x równe minus 5 plus y. Po podstawieniu w miejsce y 3,5 dostaniemy 2x równe minus 1,5. Po podzieleniu przez 2 dostaniemy x równe minus 3 czwarte. Zatem rozwiązaniem naszego układu równań jest ta para liczb. Przejdźmy do metody drugiej, tak zwanej metody podstawiania. Zgodnie z nazwą będziemy tutaj coś podstawiać, ale najpierw to coś musimy wyznaczyć. Chodzi o to, że wyznaczymy wybraną niewiadomą z wybranego równania i to, co dostaniemy, podstawimy w odpowiednie miejsce do tego drugiego, niewykorzystanego jeszcze równania.
Myślę, że w naszym układzie najprostszy do wyznaczenia będzie ten y. W tym celu wystarczy dodać stronami do tego drugiego równania y oraz 5. Mówiąc inaczej, po prostu przerzucamy y na prawo, piątkę na lewo, tutaj zmieniamy znaki i dostaniemy y równy 2x plus 5. Gdyby ktoś postanowił postąpić inaczej, no to też byłoby dobrze, ale pojawiłyby się kłopotliwe ułamki, także ja wolę ich po prostu unikać. Teraz uwaga, jeśli będziemy podstawiać to 2x plus 5 do pierwszego równania w miejsce y, no to zobaczmy, mamy tutaj y pomnożony przez 3, stąd konieczność użycia nawiasu. Mnożymy przez 3 sumę 2x plus 5. Po pomnożeniu dostaniemy 2x plus 6x plus 15. Teraz nastąpi redukcja wyrazów podobnych. Mamy tutaj w sumie 8x po lewej stronie, a po prawej stronie dostaniemy 9 minus 15, czyli minus 6. Stąd x to będzie minus 6 dzielone przez 8, czyli minus 3 czwarte. Tym razem najpierw wyznaczyliśmy x. Chcąc obliczyć y, podstawiamy minus 3 czwarte do gotowego wzoru na y, co nam daje 5 odjąć 3 drugie, czyli dobrze nam znane 3,5. Otrzymaliśmy oczywiście to samo rozwiązanie. Przejdźmy teraz do ilustracji geometrycznej naszego układu, która z grubsza polega na tym, że każde z tych dwóch równań liniowych możemy zilustrować w układzie współrzędnych za pomocą odpowiedniej prostej. Wykresem równania liniowego jest przecież linia prosta. No i wówczas dzieje się coś ciekawego. To rozwiązanie, które otrzymaliśmy, ta para liczb x i y, to po prostu współrzędne punktu wspólnego obu prostych. I teraz tak, aby narysować te proste wykresy obu równań, najwygodniej jest przedstawić oba równania w postaciach kierunkowych. Postać kierunkowa jest już widoczna w drugiej metodzie. Tutaj to drugie równanie jest właśnie w postaci kierunkowej. I ona wygląda właśnie tak, że po lewej stronie jest y, a po prawej stronie mamy uporządkowany dwumian liniowy, czyli takie ax plus b. W tym celu w pierwszym równaniu musimy przerzucić to 2x na prawą stronę. Tutaj zmieniamy znak i podzielić obie strony przez 3. To nam daje minus 2 trzecie x plus 3.
Rozpocznijmy od tej łatwiejszej do narysowania prostej, czyli od wykresu drugiego równania. Ta piątka, która tutaj jest dopisana na końcu, to po prostu punkt przecięcia naszej prostej z osią y. To będzie punkt 0,5, czyli po prostu 5 jednostek nad zerem na osi y. Łatwo to zrozumieć, wystarczy, że to 0 podstawimy tutaj w miejsce x, dostaniemy 0 dodać 5, czyli y jest równy 5. Prosta przebija oś y w punkcie 0, 5. Z kolei ta dwójka, która tutaj jest przed x, tak zwany współczynnik kierunkowy, tutaj to jest liczba dodatnia, informuje nas o tym, że wykres tego równania, czyli nasza prosta, wznosi się na zasadzie jedna jednostka w prawo i właśnie dwie jednostki w górę. Także mamy tutaj szereg punktów kratowych, przez które przechodzi nasza prosta. Oto ona. Analogicznie możemy naszkicować drugą prostą. Rozpoczynamy od punktu 0,3, bo mamy tutaj wyraz wolny 3. Zatem prosta przebija oś y w tym punkcie. No i teraz tak, współczynnik kierunkowy jest ujemny, zatem mamy tutaj spadek na zasadzie jedna jednostka w prawo, 2/3 jednostki w dół. Nieco wygodniej będzie zmienić te jednostki, czyli 3 jednostki w prawo, 2 jednostki w dół. 3 jednostki w prawo, 2 jednostki w dół dadzą taki punkt kratowy. Możemy jeszcze narysować kolejny. No i może jeszcze jeden z tej strony. Oto druga prosta. Zauważmy, że punkt przecięcia tych prostych, to będzie ten punkt, ma współrzędne, które już znamy. To są liczby minus 3 czwarte i 3 i 1 druga.